Sprawdzamy teraz poprawne działanie blokad drzwi. Należy załączyć blokadę drugiego wozu. Otwieramy sobie drzwi w pierwszym wagonie i należy dokonać próby ruszenia. Przekręcić stacyjkę, nacisnąć pedał czuwaka. Tak, i wagon przy otwartych drzwiach nie powinien nam ruszyć. Tę czynność wykonujemy w drugim wagonie. Musimy wyłączyć sobie blokadę drugiego wagonu, panie Łukaszu, nacisnąć programację, wyłączyć blokadę drugiego wagonu. Tak, nacisnąć programację. Teraz musimy się przejść do drugiego wagonu, otworzyć drzwi, zamknąć oczywiście drzwi od kabiny za sobą pierwszego wagonu. I teraz mamy